Wokół FCE krąży sporo mitów. Pierwszy jest taki, że naprawdę, żeby zdać, trzeba mieć perfekt angielski i absolutnie tak nie jest. To jest poziom komunikacyjny, tak? Średnio zaawansowany B2, jak najbardziej jest to w porządku. Drugi mit to taki, że żeby zdać speaking, trzeba wcześniej ćwiczyć z native speakerem, bo przecież o to chodzi. Nie, nikt nie sprawdza tam tego, czy dogadasz się z native'em. Sprawdzamy, czy dogadasz się z inną osobą również na poziomie B2. Czy jesteś w stanie po prostu dogadać się z egzaminatorem, który udaje osobę na poziomie B2 i z drugim kandydatem. Trzeci błąd to to, że trzeba się super uczyć gramatyki, bo gramatyka, gramatyka, gramatyka. No owszem, gramatyka jest ważna, ale nie jest jedynym wymaganym kryterium na egzaminie. Jest naprawdę bardzo dużo rzeczy, które trzeba ogarniać, ale przede wszystkim trzeba umieć się porozumieć. No i ostatni mit, który też się powiela, to to, że egzamin jest terminowy, że straci ważność. Nie, FCE akurat jest bezterminowy. Czy dostaniesz certyfikat teraz, czy masz 20 lat temu, dalej wygląda tak samo.